Drodzy widzowie, drodzy czytelnicy Polski Rolnej Nowego Przeglądu Mleczarskiego, chciałem powiedzieć kilka słów o sytuacji, tak zwanej sytuacji powyborczej. Zanosi się, że do czasów najbliższych wyborów parlamentarnych będzie ostra nawalanka polityczna. Pytanie, kiedy, kiedy te, te wybory będą. Ustawowo to za ponad dwa lata, a mogą być wiosną, mogą być za kilka miesięcy. Dlatego powinno być wypracowanie pewnych porozumień ponad podziałami politycznymi na czas tej nawalanki wyborczej. Myślę przede wszystkim o bezpieczeństwie militarnym, ale nie bezpieczeństwo militarne jest celem moich uwag, ale bezpieczeństwo żywnościowe. Naprawdę musimy się zastanowić nad przyszłością polskiego rolnictwa. Unię Europejską, którą tworzą gospodarstwa rodzinne, mówię o rolnictwo, otaczają wielkie farmy, agroholdingi, zarówno na wschodzie, jak i na zachodzie i na innych kontynentach. Pamiętajmy, że żeby wyżyć z krów w Stanach Zjednoczonych, trzeba mieć przynajmniej tysiąc dojnych. Obecnie jest nadprodukcja żywności na świecie. Trwa wojna, wojna celna. Dlatego Unia jest potrzebna z jej ograniczeniami, które powodują napływ dotowanej żywności z innych państw. Napływ produktów rolnych z Ukrainy bez, bezmyślny, takie bezhołowie musi się skończyć. Trzeba doprowadzić do paraliżu umowy z Mercosur w ten sposób, aby ta umowa była też zatwierdzana nie tylko przez Komisję Europejską czy, to, czy przez parlament, ale też przez Zgromadzenie Narodowe w danym, w danym kraju, czyli przez, przez, przez Sejm w przypadku Polski. No, trzeba rozsądnie rozmawiać ze Stanami Zjednoczonymi, żeby nie, nap- nie napłynęły produkty amerykańskie, bo jakiś kompromis ze Stanami powinniśmy osiągnąć, no ale trzeba pamiętać, że żywność z Mercosuru, jak, jak i ze Stanów Zjednoczonych, że mimo że ma inne pochodzenie, czy też z Rosji, tak samo psuje unijny, czy też polski rynek. Od Unii nowy prezydent i rząd, na razie rząd Donalda Tuska, a potem może rząd techniczny, a może po wyborach rząd kolejnego premiera z Konfederacji, z PiSu albo z Konfederacji, musi naciskać cały czas na Unię Europejską o dobrowolną likwidację Zielonego Ładu. Ja myślę, że za dwa, trzy tygodnie ta likwidacja za- zacznie się, że będzie wyraźnie powiedziane, że musimy odejść od Zielonego Ładu. Tylko te rozwiązania, takie hamulce celne i, i taryfowe, Oraz wysokie normy jakościowe europejskiej żywności mogą zapewnić bezpieczeństwo żywnościowe państwom Unii Europejskiej, w tym też Polsce. Mam smutną wiadomość dla Was, powtórzę się. Moim zdaniem nie ma mowy, żeby w Polsce w tym okresie napięć politycznych zostało ucywilizowane postępowanie wielkich sieci handlowych. No niestety, musimy cały czas jeść ową żabę. Nie mówię żabkę, ale ową żabę wielkosieciową. Dziękuję.